Cześć, mam na imię Grzegorz. W tym krótkim materiale wideo opowiem Ci, czym jest dropshipping, objaśnię pokrótce, powiem, co tak bardzo mi się w nim podoba oraz opowiem też o kilku wadach. Zaczynajmy. Czym tak naprawdę jest dropshipping? Pojęcie bardzo modne w ostatnich latach w internecie, często mylone jest ogólnie z e-commerce'em, używane zamiennie, to kojarzy się z handlem w internecie. Sprawdźmy definicję. Jest to model biznesowy, w którym sprzedawca nie magazynuje towarów, a produkty są wysyłane bezpośrednio od dostawcy do klienta. Czyli nie musicie mieć magazynu, możecie sprzedawać coś, co wiecie, że gdzieś jest, gdzieś ktoś ma. Jak klient złoży zamówienie u Was, to po prostu powiadamiacie dostawcę produktu, gdzie ma wysłać ten towar, płacicie dostawcy za towar i paczka wędruje bezpośrednio do klienta. Nie ograniczamy się tutaj tylko i wyłącznie do sklepów internetowych, bo równie dobrze można działać w formie dropshippingu na marketplace'ach czy grupach na przykład facebookowych. Jak działa dropshipping? Czym charakteryzuje się ten mechanizm? Klient składa zamówienie na sklepie online, ale równie dobrze może złożyć to zamówienie poprzez Messengera, poprzez grupę na Facebooku lub na marketplace'ie. My wiemy, że gdzieś jest dostawca, który ma ten towar i za nas go wyśle. Może to być hurtownia, może to być importer lub inny sklep internetowy, może z marketplace'u będziecie go brali. Nie ma to tak naprawdę znaczenia. Model działania jest taki sam. Jeśli klient złoży zamówienie, kupujecie ten towar u dostawcy, płacicie i towar jest wysyłany bezpośrednio do klienta. Sklep zarabia na marży. Dajmy na to, że kupujecie produkt u dostawcy za pięćdziesiąt złotych, na własnym sklepie internetowym sprzedajecie go za sto złotych, więc macie pięćdziesiąt złotych zarobku brutto na tym jednym zamówieniu. Dlaczego tak bardzo podoba mi się dropshipping? Otóż dlatego, że mogę sprzedawać dzisiaj zabawki, jutro bieliznę, a pojutrze artykuły do kuchni. Jest bardzo niski próg wejścia, ponieważ nie muszę kupować w ogóle towaru, nie muszę się magazynować. Po prostu wystarczy, że stworzę ofertę jakiegoś produktu, który wiem, że gdzieś istnieje, ktoś go za mnie wyśle i już zaczynam sprzedaż. A dopiero jak zacznie się sprzedawać, to zamawiam u dostawcy, który wysyła bezpośrednio do klienta. Fizycznie więc nie mam żadnego kontaktu z tym towarem. Jest niski, niski koszt startu, bo nie potrzebujemy się zatowarować, nie trzeba płacić za magazyn.
Możemy sprzedawać codziennie inne produkty. Nie musimy przejmować się magazynem, ponieważ to leży po stronie dostawcy. To on ma się tym zająć. Niestety jest też kilka minusów. Eee, często są niskie marże, chociaż z tym się nie zgodzę, bo jeśli działamy na marketplace'ach, tam gdzie jest duża konkurencja, oczywiście walka cenowa jest czymś złym i tego unikamy, ale jak mamy własny sklep internetowy, wprowadzamy nowe produkty na rynek, to my dyktujemy warunki, my ustalamy cenę. Brak kontroli nad jakością produktu. No tutaj można przeprowadzić tak selekcję tych produktów. W początkowej fazie patrzymy na oceny, jakie mają u dostawców. W następnym etapie możemy zamówić produkt do siebie i sami ocenić, w jakiej jakości jest wykonany ten produkt i czy jest on wart rzeczywiście tej ceny. No nie chcemy mieć zwrotów. Możliwe opóźnienia w dostawach? No tak, ponieważ to my nie mamy kontroli nad tą wysyłką. Dostawca deklaruje, że towar dojdzie do klienta w jeden dzień, dwa, w tydzień i musimy być zdani na dostawcę. Duża konkurencja? To zależy. Jeśli sprzedajemy na marketplace'ach produkty z popularnych hurtowni, to owszem, jest duża konkurencja. Natomiast jeśli wyszukujemy sami produkty, których nie ma na polskim rynku, to konkurencji nie ma praktycznie żadnej, bo albo ktoś kupi od nas, albo nie kupi w ogóle. Co jeszcze bym dodał do wad, co jest jednocześnie też zaletą? Jest tak duża możliwość sprzedaży towarów różnych kategorii, że naprawdę problemem jest największym dobór odpowiedniego asortymentu do swojego sklepu. Najpopularniejsze platformy do obsługi dropshippingu, e, marketplace'y, Allegro, O L X, e, WooCommerce jest to wtyczka do WordPressa, dzięki której zbudujemy swój własny sklep internetowy i pozostałe wymieniłem tutaj najbardziej popularne w Polsce technologie sklepów internetowych: TakeDrop, Droplo, Shopify, Shoper i DeoSell. Na tych platformach możecie założyć łatwo własny sklep, dodawać produkty, są tam zintegrowane hurtownie. Jest naprawdę masa towaru do wyboru i możemy prowadzić swoją sprzedaż w modelu dropshippingu. Piękno tego modelu biznesowego polega na tym, że to ja decyduję, co sprzedaję. I mogę wystawić ofertę swoją na jakimś marketplace, na przykład na O L X-ie. Mogą to być towary z lokalnego dyskontu, z tym, że dopiero gdy klient złożył u nas zamówienie, idę do tego dyskontu, kupuję ten towar i go wysyłam na dane klienta. To też jest dropshipping. To ja decyduję o skali, mogę działać z hurtowniami lub importować towary, sprzedawać w bardzo dużych ilościach i wszystko zależy tutaj ode mnie.
Przy odpowiednim zaangażowaniu można naprawdę wygenerować bardzo fajne obroty, co za tym idzie dochody, ponieważ marżę można tutaj sobie narzucać rzędu nawet kilkuset lub tysiąca procent i naprawdę da się na tym zarobić. Dodam, żeby nie było tak różowo i kolorowo, większość osób, która zaczyna w dropshippingu, niestety traci. Jest to nawet dziewięćdziesiąt procent osób, dlatego że skuszeni reklamami i różnymi sztuczkami marketingowymi myślą, że to będzie działo się samo, że wystarczy otworzyć sklep, wrzucić tam byle jakie towary, byle jak to zareklamować lub w ogóle i zamówienia będą wpadać same. Niestety tak to nie działa i wymaga to pracy. Trzeba się tego nauczyć i wypracować swój algorytm, dzięki któremu będzie to wszystko fajnie działało. Ja zaczynałem od dropshippingu trzy i pół roku temu i nadal się tym mega jaram, bawię. E, Jednakże w e-commerce działam w systemie mieszanym, mam też część produktów na stanie, część wysyłam bezpośrednio od importerów, natomiast testy produktów prowadzę z reguły w modelu dropshippingowym. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam pojęcie dropshippingu i na czym on polega. E, Przedstawiłem też wady i zalety. Jeśli myślicie, że ten model biznesowy jest dla Was, zachęcam do spróbowania. Nie każdy się tutaj nadaje, ale naprawdę jeśli się odnajdziecie, można się dobrze bawić i przy tym nieźle zarobić. Czy da się zarobić na dropshippingu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Oczywiście, że się da, tak samo jak będzie się dało zarobić w dwudziestym piątym, szóstym i tak dalej. Dopóki istnieje handel w internecie, dopóty będzie dało się zarobić. Jednakże konkurencja jest coraz większa, klienci są coraz bardziej wymagający, nie można sprzedawać byle czego, byle komu, tylko trzeba się naprawdę przyłożyć do zrobienia dobrej oferty i bardzo dobrej obsługi klienta. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnych materiałów wideo. Cześć!